Czy wiesz, że poczucie bezpieczeństwa obniża poziom stresu i jest jedną z recept na szczęśliwą długowieczność? Bezpieczeństwo to nie tylko relacje z bliskimi i rodziną, to także stabilność finansowa. Aż dwadzieścia cztery procent Polek i osiemnaście procent Polaków nie posiada żadnych oszczędności. Nie lepiej jest z odkładaniem dodatkowych pieniędzy na jesień życia. Wielu Polaków nie wierzy w państwowy system emerytalny, a jednocześnie nie odkłada dodatkowych pieniędzy. Jeśli chcesz oszczędzać na emeryturę, to możesz zacząć już dziś. Wystarczy Ci do tego kartka i długopis. Zaczynamy? Podziel swój domowy budżet na trzy części. Pierwszą z nich będą niezbędne wydatki na rachunki, żywność czy dojazd do pracy. Drugą kategorią będą wydatki na przyjemności i rozrywkę, bez których możesz się obejść, jeśli zajdzie taka potrzeba. Pozostała kwota to środki, które możesz odłożyć na emeryturę, na przykład przy pomocy indywidualnego konta zabezpieczenia emerytalnego. Jeżeli nie pozostały Ci żadne pieniądze, to zastanów się, czy w drugiej z kategorii są wydatki, z których możesz zrezygnować. Bezpieczeństwo finansowe na emeryturze to bardzo ważna sprawa. Nie musisz odkładać dużych sum, liczy się systematyczność. Z biegiem lat nawet niewielkie kwoty odkładane regularnie złożą się na spore oszczędności. Im szybciej zaczniesz odkładać pieniądze, tym lepiej. Pamiętaj, że możesz zadbać o swoje finanse już dziś.